Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Adams i witam was w dzisiejszym odcinku. Tak, ponieważ mamy daily i ten odcinek, nie wiem którego dnia widzicie, ale nagrywam dzisiaj TNT Runa i... A, już zmarnowałem double jumpa. I od razu mówię, że się nie rozgrzewałem przed tym odcinkiem, ale no zobaczymy, jak wyjdzie. Mam nadzieję, że wyjdzie całkiem spoko i że nie będzie za głośno klawiatury słychać, ale może być różnie, nie wiem. Jakoś za bardzo nie ustawiałem tutaj tego mikrofonu w dobrym miejscu. W sensie nie poświęciłem temu wystarczająco czasu, ale z tego co widzę, nie idzie mi nawet tak tragicznie. Idzie mi w miarę znośnie. Hop, weźmy sobie tutaj, podejdźmy. A coś mówiłem? Także arenka się tutaj już zaczyna. Ja tam rzuciłem speeda i slowness i chyba tak to się nazywa. I tyle w sumie. I ja tutaj odejdę sobie, żeby mi nikt nie przeszkadzał, ale tutaj ktoś mi od razu podjeżdża, więc ja muszę tutaj odskoczyć. I od razu mówię, że możecie zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale. Będzie mi bardzo miło, jeżeli oczywiście zostawicie coś takiego. Jestem głupi. I od razu dwa poziomy. Przecież to jest tragedia. I dobra. Hop. Ojej. Ale zawał miałem. O luju. I co wam więcej, widzowie, mogę powiedzieć? Chille rana, spokojnie sobie idziemy. Tutaj TNT Run. Spokojna gierka. Niektórzy z was lubią TNT Runa u mnie oglądać. I wiem o tym, bo sami mi mówicie o tym na streamach, na które możecie wbijać, bo są regularnie, zwykle w piątki i soboty. Ale teraz, ponieważ ferie, to zrobimy też częściej takie streamki i będzie mega miło i przyjemnie. I tak, i w ogóle chciałem zobaczyć, ile nagrania mam teraz, chociaż wiem, że dopiero zacząłem w sumie nagrywanie, ale też nie chcę jakichś bardzo długich odcinków, takie najlepiej do 8 minut. O, jak będą miały 8 minut, to się też nic nie stanie, ale jestem głupi. Bo jeszcze... No tak, jestem za głupi, żeby wykorzystać double jumpa dobrze. I tak, wracając do tematu, no to chciałem, żeby te odcinki trwały jakoś tak w miarę nie za długo i też nie za krótko, bo jednak daily to daily i powiem wam szczerze, że czasami po tym daily to jestem dosyć, no, czasami nie mam czasu, czasami nie mam czasu. Wiecie, ja też mam inne obowiązki, nie tylko tutaj nagrywanie na YouTube'a. Ja z YouTube'a nie mam pieniędzy praktycznie, tyle co dostanę z donate'ów, ale i tak większość to idzie na giveawaye, więc jestem głupi. Tak, większość idzie na giveaway dla was, dla moich widzów i I w ogóle mam nadzieję, że podoba wam się to. A, i fajnie było, jeżeli byście napisali dużo komentarzy pod tym filmem, to bym mógł wybierać, ponieważ planuję nagrać taki materiał, że biorę komentarze widzów, czytam i by było super git. No. Więc piszcie dużo komentarzy, bo się przydadzą. No. Przydadzą. Bardzo. I będzie super. Ej, dobra. Idzie mi w miarę znośnie, mam wrażenie, ale wreszcie innym graczom też idzie w miarę znośnie i przez to może aż 14 osób jeszcze żyje. Jak mi dzisiaj wolno czas leci na tym odcinku. Naprawdę. No, myślałem, że nie wiem, 5-6 osób jeszcze, no ale w sumie to jest dużo bloków na dole, więc tak. Tutaj trzeba, kurczę, w ogóle ja lubię parkour, mógłbym jakąś mapkę parkour nagrać, ale to musicie przekonać Febru, żeby ze mną nagrał, albo jakiegoś youtubera, bo samemu tak słabo się nagrywa te parkury, nudno jest i tyle. Chociaż jeżeli nikt nie będzie chciał, to mogę... O, dobra, nie będę tutaj przeszkadzał. Mam nadzieję, że nie przeszkodziłem, ale nie wiem. A, chyba przeszkodziłem. Także przepraszam, ale no. Wracając do tematu, to no przydałby się jak ktoś, z kim można takiego parkura przejść. Ja oczywiście będę Febru męczył, żebyśmy nagrali parkour Paradise kolejny i mam nadzieję, że uda mi się dopiąć, żebyśmy nagrali i byłoby fantastycznie naprawdę, bo to się wiecie, jednego dnia się nagra, później jest montowanie. Montowanie jest, kurczę, fajne, bo fajnie można zmontować, ale jestem głupi. I w ogóle. No, w ogóle lubię montować i tak. Jakby mam wrażenie, że poza nagrywaniem, montowanie to jest jedna z najprzyjemniejszych rzeczy w nagrywaniu, bo można zmontować niektóre filmy w tak fajny sposób i... A, kurczę, myślałem, że już wygrałem, ale to nie. Ale to nie, jeszcze ktoś się tam trzyma i chyba się będą trzymać. Bo to ja jestem tutaj takim zerem. Hop, hop. Dobra, kurczę, nie mam już double jumpów, to jest mega słabe. Hop, hop. Aha. Dobra, było blisko. Ej, trzecie miejsce nie jest źle. Nie jest źle. Jest, powiedziałbym, że bardzo dobrze. Aj, kurczę, chwilę bym poczekał.
I bym już miał drugie zagwarantowane, ale no niestety. Jak już tutaj czekamy, to możecie, kurczę, nie umiem się wysłowić, możecie zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale i będzie super. No tak, będzie super. A i właśnie, chciałem jeszcze na poprzedniej arence powiedzieć, ale nie zdążyłem, że fajnie by było, kurczę, ile tu trimów lata. I fajnie by było, jeżeli byście zostawili, nie umiem się teraz, naprawdę, ja mam problem z wysławianiem się. Fajnie by było, jeżeli byście zostawili w komentarzu, źle mówię. Jeżeli byście napisali w komentarzu, na jaki temat mam rozmawiać na takich filmach, bo ja tutaj w TNT Runie, na TNT Runie, nie wiem jak się mówi, ale no mogę gadać w sumie na wiele tematów. W tym czasie jak ja tutaj, gość mi chce przeszkodzić, jest ulańcem. I no. I w tym czasie jak sobie skaczę po klockach, także no mógłbym mieć jakiś temat, żeby się do niego odnosić, a tak to muszę, no kurczę, wymyślać, co mi przychodzi do głowy. I w ogóle. A w ogóle. Może kurczę, ktoś zrobi licznik w ogóle. Ja nie zrobię, bo nie mam ochoty, żeby się z tym bawić i liczyć moje każde w ogóle. No. Ale jeżeli ktoś ma ochotę, nie ma nic do roboty, to śmiało. I ten, no, myślę, że będzie i gitara. Dobra, jestem ulany, ale dobrze. Lepiej być ulanym niż no, być jakimś innym. No. W ogóle słowo ulany nie jest jakby dla mnie obraźliwe. Się nie obrażam, jak ktoś napisze mi na live Adam z ulańcu albo coś. I w ogóle. Fajne w sumie słowo. No. I dobra. I ja już tutaj widzę, że będziemy chyba kończyć materiał. Nie mam double jumpów, ale okej. Hop, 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 hop. Hop. Dobra. Nie wiedziałem, gdzie już mam skakać. I wiecie co? To było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i że nie zapomnicie o zostawieniu łapeczki w górę, subskrypcji na kanale. I pamiętajcie, że możecie widzieć jeszcze na inne filmy i będzie super. Także to na tyle. Trzymajcie się i pa pa.